Naprawdę udanym, chociaż nie idealnym chińskim autem jest nowy M G Z S Hybrid Plus, którym ostatnio zrobiłem ponad tysiąc kilometrów. Mamy tutaj do czynienia z crossoverem o długości czterysta czterdzieści trzy centymetry, w którym najbardziej rzuca się w oczy przelicznik ceny do tego, co oferuje pod kątem napędowo-wyposażeniowym. Bo układ hybrydowy z benzyną jeden pięć oraz wsparciem silnika elektrycznego rozwija konkretne sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych, co daje pierwszą setkę po około siedmiu i pół sekundach, a w punktowym przyspieszaniu auto jest naprawdę żwawe i ogólnie zapewnia dobrą dynamikę, bardziej niż wystarczającą do takiego crossovera. Z S-a z wymienionym silnikiem można dostać od dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dziewięciuset złotych za podstawową wersję, która zawiera niezłe wyposażenie z automatyczną klimatyzacją, kamerą cofania, sporą ilością systemów bezpieczeństwa, wliczając w to aktywny tempomat i asystenta ruchu poprzecznego, a topowy ekskluzyw, który pokazuje za sto szesnaście tysięcy siedemset złotych, to już chociażby elektryka fotela kierowcy, światła L E D, dobrej jakości kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, no ogólnie poziom wyposażenia jest naprawdę przyjemny. Do tego dochodzi rozsądna jakość wykonania, z grubsza bezproblemowo działające multimedia czy przestronne wnętrze. Tak jak wspominałem, nie jest idealnie, bo nie ma chociażby bezprzewodowego wsparcia Android Auto i Apple CarPlay, nie ma też regulacji kierownicy w drugiej płaszczyźnie, to znaczy przód-tył, co może być trochę albo bardzo dokuczające dla niektórych osób. Zegary w nocy są zbyt jasne, nie da się ich bardziej przyciemnić. Dodatkowo styl prowadzenia jest tutaj taki typowy, aby dojechać do celu i bez szału. Układ hybrydowy też bywa, że dziwnie się zachowuje ze względu na tylko trzybiegową skrzynię. W końcowym rozrachunku jednak te minusy są przysłaniane przez plusy i M G Z S jest naprawdę ciekawą propozycją, a jeśli ktoś szuka tak mocnej hybrydy w tej cenie, to właściwie bezkonkurencyjną.